Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Ja z rana mocno nieogarnięta, nieumalowana, jadę do studia, ponieważ umówiłam się z moją znajomą na zdjęcia. Dzisiaj dosyć intensywny dzień przede mną, także stwierdziłam, że wezmę ze sobą kamerę i pokażę Wam co nieco, co będę robić. Dobra, lecimy do studia. Robię dzisiaj coś, czego nie robiłam już od dawien dawna, a do czego byłam mocno przyzwyczajona, gdy chodziłam do szkoły muzycznej, ponieważ jak wiecie, odbywa się teraz konkurs chopinowski, o czym już Wam kilkukrotnie wspominałam, i we współpracy z Totalizatorem Sportowym mam okazję i przyjemność relacjonować Wam poszczególne etapy tego konkursu. I sprawa wygląda tak, że właśnie z okazji konkursu i jako że Totalizator Sportowy jest jego głównym partnerem, w całej Warszawie możecie znaleźć różnego rodzaju spoty, które są właśnie związane z konkursem i z twórczością Chopina. I ja dzisiaj wybieram się do galerii handlowej, aby, słuchajcie, zagrać tam, nazwijmy to, jakiś taki mały koncert. Teraz podczas trwania konkursu można w kilku galeriach handlowych w Warszawie posłuchać pianistów zawodowych, którzy właśnie grają na fortepianie w tych wyznaczonych do tego spotach. No i ja też otrzymałam taką możliwość. Ja za każdym razem, jak mam możliwość zagrania na fortepianie, a nie pianinie, to bardzo to celebruję i bardzo to doceniam, ponieważ no niestety nie mam na co dzień okazji grać na fortepianie, bo mam tylko pianino cyfrowe. No i tak właśnie jakoś nigdy nie jest mi po drodze, aby zagrać na fortepianie, a to jest jednak całkowicie inna bajka, o wiele bardziej przyjemna niż pianino, tym bardziej cyfrowe. Zanim ja dodam tego vloga, żebyście jeszcze zdążyli się wybrać na takie wydarzenie, to dwudziestego drugiego października w Arkadii jest coś takiego organizowanego, więc jeśli wybierzecie się na zakupy tego dnia do Arkadii, to przy okazji będziecie mogli posłuchać muzyki Chopina. Ja, słuchajcie, to w ogóle wnioskuję o to, aby takie fortepiany były w każdej galerii i żeby zawsze, tak jak w Pendolino, otaczała nas muzyka Chopina, kompozycje Chopina, no ale chyba niestety nie zostanie to w najbliższym czasie zrealizowane. Dobrze chociaż, że właśnie na czas tego konkursu chopinowskiego powstała taka inicjatywa. Totalizator Sportowy, czyli właściciel marki LOTTO, jest największym mecenasem kultury i sportu w Polsce i w ogóle od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego, z tego co pamiętam, przeznaczył już ponad szesnaście miliardów złotych na kulturę i sport, więc w ogóle Bardzo dużo pieniędzy, to musimy przyznać, ale ja, słuchajcie, jako wierna fanka Chopina i, i w ogóle wszystkich jakichś takich, wiecie, wyjść typu teatry, książki, opery i tak dalej, to ja się bardzo cieszę, że możemy się tak kulturowo rozwijać i że wiele instytucji właśnie takie działania wspiera.
Co ty masz? Ale, ale co, coś więcej?
Uwaga, uwaga. Nocturne Cismol.
A i to będziesz nam prezentować dzisiaj?
To będę tobie specjalnie prezentować. O, pan już chyba gra jakiś w takim razie.
A, a spóźniłaś się. Brawo. No dobra, wrażenia.
Wrażenia, ja byłam tak zestresowana, Sandra potwierdzi, i miałam tak lodowate, dalej mam e, tak lodowate dłonie.
Tak. Czekaj, poczujmy, tak? <laughs>
<laughs> Zarąbiście się grało na fortepianie, bo ja nie jestem przyzwyczajona do grania na fortepianie. <laughs> Sandra mi ucieka, ale no ja muszę kiedyś kupić fortepian, serio.
No.
To jest jakby taki mój cel materialny numer jeden. Nie tam przecież jakiś Lexus czy coś.
Ej, ale ja muszę przyznać, że ja ciebie nie widziałam chyba aż tak jakiejś takiej zestresowanej.
No okropnie, ale no nie ma się co dziwić, jak ja już od wielu, wielu lat nie grałam dla tylu ludzi, bo cały czas ktoś tam stał przy tym stoisku.
Ale był jeden pan.
Był jeden pan, który, ja myślę, że on jest moim fanem, bo on był cały czas taki, proszę jeszcze zagrać, a może pan jakiegoś mazurka zagra, proszę, proszę dalej.
Nie wiem, taki słodziak.
Ja byłam taka, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Także oby jak najmniej takich występów, bo jestem zestresowana, ale grało się bardzo przyjemnie.
Albo więcej przygotowania.
No więcej przygotowania, następnym razem. Wtedy cały repertuar przygotuję.
Wtedy zamiast tego pana będziesz tu siedzieć od rana do wieczora i grać.
Ciekawostka, z każdej złotówki przeznaczonej na grę Lotto dziewiętnaście groszy idzie na sport i kulturę, więc tak naprawdę pośrednio każdy z nas dorzuca swoją cegiełkę do rozwoju tych dwóch dziedzin. Ja tutaj mam trzy kupony, także jeśli dzisiaj jest mój dzień, to już wszyscy wiemy, co za to kupuję. Dom z ogromnym salonem i fortepianem <laughs> na środku. Pamiętajcie, że gry Lotto są przeznaczone dla osób pełnoletnich i możecie grać tradycyjnie bądź w aplikacji online.
Słuchajcie, Oli marzenie się spełniło. Znalazła kluski śląskie. Nie wiem, co tu więcej chcieć od życia. Mhm, mhm. No, dobra mieszanka. Kluski śląskie i ryż, okej. I co jeszcze będzie? Nie wiemy. Warzywa. Mm, zgadujemy, że będzie to jakaś kapusta, bo ona generalnie kocha kapustę. Co tam?
Ty weźmiesz kompot pewnie. Wiedziałam. <laughs> Mój talerz wygląda jak um, zestaw dla dzieci, bo, bo ja mam siedem lat. Co nie? Pochwal się.
Brakuje mi jeszcze tutaj schabowego.
Właśnie mówiłam, że po prostu ty nałożyłaś tam wszystko.
Ale ja wzięłam taki wege obiad, wege wersja.
Ja zgadłam. Kluski śląskie, kapusta, ryż widziałam. No powiem ci, że jest to gruba mieszanka.
Wszystko, czego mi brakuje na co dzień.
Już ustaliliśmy z widzami, że moje danie wygląda jak siedmioletniego dziecka, a twoje wygląda jak niezdecydowanej mamy na wakacjach, która ze szwedzkiego stołu musi spróbować absolutnie yy, wszystko.
Bo ty jesteś moim dzieckiem. To jestem ja, dlatego ja nie jeżdżę na wakacje all inclusive. Ja i moje dziecko, które niestety niańczę bardzo słabo i bardzo nieregularnie, nad czym okropnie ubolewam, ale akurat teraz właśnie w październiku tyle rzeczy gdzieś tam mi się nałożyło na siebie i mam tyle innych, bardziej niestety priorytetowych obowiązków, że moje granie woła o pomstę do nieba, ponieważ praktycznie w ogóle nie ćwiczę. I nawet nie wiecie, jak ja się w ogóle na siebie wkurzam, bo są takie momenty, ja miałam takie okresy, gdzie faktycznie ćwiczyłam bardzo systematycznie, systematycznie spotykałam się z moim nauczycielem i ja widziałam postępy, ja widziałam, że idę do przodu. A to, o czym Wam też już kiedyś wspominałam, że ja pianino uwielbiam właśnie ze względu na to, że tutaj zawsze jest pole do popisu, zawsze jest pole do rozwoju, zawsze można coś zagrać lepiej. Rozmawiałam dzisiaj z tym pianistą, który grał właśnie na tym spociku w galerii handlowej i w ogóle słuchajcie, dla mnie te trzy minuty rozmowy z nim na temat Chopina, muzyki klasycznej, gry na fortepianie były tak w ogóle niesamowicie jakieś takie wzbudzające we mnie ogromne pozytywne emocje, ponieważ niestety przez to, że ja nie chodzę do szkoły muzycznej, nie otaczam się ludźmi, którzy grają na instrumentach, którzy grają na, no tutaj akurat w moim przypadku, fortepianie i tego strasznie mi brakuje. Mimo wszystko gra na instrumencie nie jest aż tak popularnym hobby i często osoby w moim wieku już tego nie kontynuują, nawet jeśli robiły to kiedyś za młodu, w dzieciństwie. Te trzy minuty rozmowy, którą gdzieś tam w przerwie mieliśmy, to dla mnie było jakbym, jakbym była dzieckiem i dostała nową zabawkę i była nią tak super podekscytowana. To ja się właśnie tak czułam, bo ktoś wreszcie mógł mi coś opowiedzieć właśnie o tym, że gra, od kiedy, co gra, czym się zajmuje. Mnie zawsze strasznie interesują takie tematy, no ale właśnie na co dzień nie mam z kim o nich rozmawiać. Mój plan na listopad to jest właśnie, aby wrócić regularnie do grania, bo już nawet nie będę sobie obiecywać, że zrobię to w październiku, bo wiem, że nie dotrzymam słowa.
A tego nie lubię. Zaczęłam rozczytywać nowe, fajne utwory, no i co mi po tym, jak teraz mam przerwę i znowu później będę musiała je rozczytywać na nowo i będę się wkurzać, że już to kiedyś robiłam, że dlaczego tego nie potrafię. Fortepian jest na podium samokrytyki. W moim przypadku nie ma żadnej innej rzeczy, gdzie ja byłabym tak krytyczna wobec samej siebie. Tutaj jestem, jestem mocno perfekcjonistką i zawsze chcę, aby wszystko było jak najlepiej, na jak najwyższym poziomie, gdzie normalnie w życiu na jakichś innych płaszczyznach, w innych aspektach rzadko kiedy taka jestem. Ja już się nauczyłam, że wiele rzeczy nie warto robić na sto procent, bo później tego nikt nie docenia, tylko ja sama, a wiecie, człowiek spędzi mnóstwo czasu, poświęci na to mnóstwo swojej energii i nic z tego później nie ma. Także teraz już mniej więcej wiem, co jest warte tego mojego poświęcenia, tego perfekcjonizmu, a gdzie tak starać za bardzo to się nie trzeba. Nie chcę, wiecie, namawiać do złego, żeby się w ogóle nie starać, ale warto tak świadomie podejmować decyzje i świadomie pracować z tym swoim perfekcjonizmem lub jego brakiem.
Patrzcie, co znalazłam w mojej szafce ze słodyczami. Myślałam, że już zjadłam wszystko, co przywiozłam z mojej podróży do Turcji dwa miesiące temu, ale jak się okazało, jest jeszcze lokum i to smaku granatu. Także mimo tego, iż staram się trochę ograniczać jedzenie słodyczy, to no na lokum muszę się skusić.
Słodycze tureckie są przeokropnie słodkie, ale mm, mm, ale są przepyszne. No i trochę, trochę brudzą tutaj, ale to, to nieważne. W tle oczywiście ja nadrabiam nagrania z przesłuchań chopinowskich. Taka moja rozrywka na dzisiejsze popołudnie. Miałam bardzo ambitny plan na dzisiejszy wieczór. Chciałam wysprzątać całe mieszkanie i pogarniać wszystkie niedokończone sprawy, a leżałam na kanapie, montowałam film i oglądałam TikToki. No i tym, słuchajcie, pozytywnym wydźwiękiem żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym vlogu.